Nowy Jork. Miasto, które nigdy nie śpi, pełne energii, różnorodności i zapierających dech w piersiach widoków. W tym filmie pokażę Ci 10 najbardziej ikonicznych atrakcji, które czynią Wielkie Jabłko jednym z najchętniej odwiedzanych miejsc na świecie. Od majestatycznego Empire State Building, przez tętniący życiem Times Square, aż po zieloną oazę Central Parku. Lista ta nie jest rankingiem, a kolejność atrakcji jest losowa. Miłego oglądania. Brooklyn Bridge to jedna z najbardziej ikonicznych konstrukcji Nowego Jorku i jeden z najstarszych wiszących mostów w Stanach Zjednoczonych. Został otwarty w 1883 roku i od tego czasu łączy Manhattan z Brooklynem, stając się symbolem inżynieryjnego geniuszu XIX wieku. Zaprojektowany przez Johna A. Roblinga, most charakteryzuje się imponującymi wieżami z piaskowca i eleganckimi kablami stalowymi, które nadają mu charakterystyczny wygląd. Spacer po Brooklyn Bridge to niezapomniane przeżycie oferujące zapierające dech w piersiach widoki na panoramę Manhattanu, rzekę East River i Statuę Wolności w oddali. Wyznaczona promenada pieszo-rowerowa znajduje się ponad jezdnią, co czyni przejście po moście nie tylko bezpiecznym, ale również komfortowym. Brooklyn Bridge to nie tylko miejsce o ogromnym znaczeniu historycznym i technologicznym, ale również popularne tło dla filmów, zdjęć ślubnych i sesji fotograficznych. Jest szczególnie piękny wieczorem, kiedy światła miasta odbijają się w wodach rzeki. W momencie otwarcia był symbolem postępu i nowoczesności, budząc podziw na całym świecie. Dziś, oprócz funkcji praktycznej, pełni także rolę pomnika łączącego pokolenia mieszkańców i odwiedzających, którzy chętnie powracają na jego piękną trasę. Brooklyn Bridge to także świadek wielu niezwykłych wydarzeń i historii, które zapisały się na kartach dziejów miasta. Jego budowa była ogromnym wyzwaniem, wymagającym odwagi i poświęcenia od setek robotników. Inżynieryjny wyczyn Roblinga, a później jego syna Washingtona, który dokończył projekt po śmierci ojca, jest przykładem determinacji i innowacyjności. Most ma długość około 1,8 km i przejście go pieszo zajmuje około 30 minut. To obowiązkowy punkt każdej wizyty w Nowym Jorku. Stanowi również inspirację dla artystów, poetów i pisarzy, którzy często oddają w swoich dziełach jego strukturę i symboliczne znaczenie, czyniąc go nie tylko punktem orientacyjnym, ale także źródłem nieustającej fascynacji. Nowy Jork to miasto, które najlepiej podziwiać z góry, a tarasy widokowe stanowią niezapomniane miejsca, by uchwycić jego dynamikę i piękno. Od panoramy drapaczy chmur Manhattanu po widok rozciągający się na rzeki Hudson i East River, każdy z tych deków oferuje nieco inny, ale równie spektakularny widok. Oto lista pięciu najbardziej znanych. One World Observatory to taras znajdujący się na 102 piętrze najwyższego budynku na półkuli zachodniej, pozwalający spojrzeć na miasto z niesamowitej wysokości. Interaktywne ekrany, opowieści o historii Nowego Jorku i wrażenie wznoszenia się na sam szczyt dzięki futurystycznej windzie sprawiają, że wizyta tutaj to również doświadczenie technologiczne i emocjonalne. Położony w Rockefeller Center, Top of the Rock oferuje jedne z najbardziej ikonicznych widoków na miasto. Z jego otwartego tarasu można podziwiać zarówno Empire State Building, jak i Central Park, co czyni to miejsce idealnym do uchwycenia esencji Nowego Jorku w jednej chwili. Czyste linie architektoniczne i przestronne platformy sprawiają, że to miejsce jest ulubionym punktem fotografów i osób szukających niezakłóconej perspektywy na miasto.
The Edge, znajdujący się w nowoczesnej dzielnicy Hudson Yards, to jeden z najnowszych tarasów widokowych w mieście, który zdążył już zdobyć ogromną popularność. Unikalna konstrukcja w kształcie trójkąta wysuniętego na zewnątrz budynku sprawia, że odwiedzający mają wrażenie unoszenia się nad miastem. Szklana podłoga na krawędzi platformy pozwala spojrzeć bezpośrednio w dół, co jest atrakcją dla poszukiwaczy adrenaliny. Żaden opis tarasów widokowych w Nowym Jorku nie byłby kompletny bez wspomnienia o Empire State Building. Jako jeden z najstarszych punktów widokowych w mieście, ten słynny budynek oferuje widoki zarówno z tarasu na 86. piętrze, jak i z zamkniętej platformy na 102. piętrze. Art Deco w architekturze budynku nadaje mu wyjątkowy charakter, a historia miejsca, w tym jego rola w filmach i kulturze, dodaje głębi doświadczeniu. Poranna mgła, popołudniowe słońce czy nocne światła, każdy moment jest tu wyjątkowy. Summit One Vanderbilt to futurystyczny taras widokowy, który oferuje jedno z najbardziej innowacyjnych doświadczeń w całym mieście. Znajduje się w nowoczesnym drapaczu chmur obok Grand Central Terminal i zachwyca nie tylko widokami, ale również artystycznymi instalacjami i interaktywnymi przestrzeniami. Lustrzane ściany i podłogi tworzą surrealistyczne wrażenie, gdzie niebo i miasto wydają się stapiać w jedno. To miejsce jest idealne dla tych, którzy szukają wyjątkowych doznań wizualnych i perspektywy na Nowy Jork, jakiej nie oferuje żaden inny taras. Times Square to miejsce, które nigdy nie śpi, a jego pulsujące światła, kolorowe neony i nieustanny gwar sprawiają, że jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Nowego Jorku. Znajdujący się na skrzyżowaniu Broadwayu i 7th Avenue, Times Square nazywany jest często skrzyżowaniem świata. Spacerując po Times Square, trudno nie poczuć się przytłoczonym intensywnością tego miejsca. Ekrany LED, które pokrywają budynki, wyświetlają reklamy, zwiastuny filmów i wiadomości, a ich migoczące światła tworzą wyjątkową atmosferę, niezależnie od pory dnia czy roku. To tutaj znajdują się słynne teatry broadwayowskie, gdzie można zobaczyć jedne z najbardziej znanych musicali i przedstawień na świecie, co czyni to miejsce prawdziwym centrum rozrywki. Times Square to również miejsce wydarzeń o globalnym znaczeniu. Co roku, w sylwestrową noc, setki tysięcy ludzi gromadzi się tutaj, aby oglądać opadającą kulę, symboliczny moment rozpoczęcia nowego roku. Ta tradycja, zapoczątkowana w 1907 roku, jest transmitowana na całym świecie i przyciąga uwagę milionów widzów. Choć Times Square kojarzy się z rozrywką i blichtrem, ma również głębszą historię. W latach 80. przeszedł gruntowną rewitalizację, która przekształciła go z zaniedbanej dzielnicy w jedno z najczęściej odwiedzanych miejsc na świecie. Dziś każdego dnia przewija się tu ponad 300 tysięcy ludzi, czyniąc je jednym z najbardziej ruchliwych miejsc w Nowym Jorku. Odwiedzając Times Square, warto zatrzymać się na chwilę, usiąść na czerwonych schodach przy TKTS Booth i chłonąć energię tego miejsca. Statua Wolności to ikoniczny posąg znajdujący się na Liberty Island w Nowym Jorku, stanowiący symbol wolności, nadziei i demokracji. Została zaprojektowana przez francuskiego rzeźbiarza Frédérica Augusta Bartholdiego, a konstrukcję wewnętrzną zaprojektował Gustave Eiffel. Była darem Francji dla Stanów Zjednoczonych, upamiętniającym stulecie amerykańskiej niepodległości i jednocześnie wyrazem przyjaźni między narodami. Uroczyste odsłonięcie posągu miało miejsce 28 października 1886 Roku w obecności prezydenta Grovera Clevelanda. Statua mierzy 46 metrów wysokości, a wraz z cokołem osiąga imponujące 93 metry. Jej korona zdobiona jest siedmioma promieniami, które symbolizują jedność i współpracę między siedmioma kontynentami oraz morzami. W prawej dłoni posąg trzyma pochodnię, będącą alegorią oświecenia, a w lewej tablicę z datą ogłoszenia Deklaracji Niepodległości 4 lipca 1776 roku. Posąg wykonano z miedzi, co nadało mu charakterystyczny zielonkawy odcień na skutek utleniania. Wysiłek budowy statuy był międzynarodowym przedsięwzięciem. Cokół powstał dzięki zbiórkom funduszy w Stanach Zjednoczonych, a francuska strona sfinansowała wykonanie posągu. Przetransportowanie jej przez Ocean Atlantycki wymagało rozebrania konstrukcji na 350 części, które złożono po przybyciu na miejsce. U podstawy pomnika umieszczono tablicę z fragmentem sonetu The New Colossus autorstwa Emmy Lazarus. Statua była świadkiem niezliczonych wydarzeń historycznych, od witania imigrantów przybywających do Stanów Zjednoczonych w XIX i XX wieku, po pełnienie roli ikony wolności w czasie II wojny światowej. W 1984 roku Statua Wolności została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, co podkreśla jej wyjątkowe znaczenie dla całego świata. Jednodniowe wycieczki z Nowego Jorku to świetny sposób, aby poznać inne ważne miasta USA, pełne historii i unikalnych atrakcji. Jednym z popularnych kierunków jest Boston, kolebka amerykańskiej rewolucji i centrum edukacji. Spacerując po Freedom Trail można odkryć miejsca związane z walką o niepodległość, a także podziwiać zabytkowe budynki i port, z którego wypłynęła słynna herbaciana rebelia. Miasto zachwyca też atmosferą dzielnicy akademickiej z prestiżowym Uniwersytetem Harvarda i charakterystycznymi ceglastymi kamienicami Back Bay. Boston łączy w sobie tradycję z nowoczesnością, oferując zarówno bogate dziedzictwo, jak i dynamiczną scenę kulturalną. Innym niezwykłym celem jednodniowej wyprawy jest Waszyngton, stolica Stanów Zjednoczonych. To tutaj znajduje się Biały Dom, Kapitol oraz liczne pomniki upamiętniające postacie i wydarzenia kształtujące amerykańską tożsamość. Spacer po National Mall pozwala zobaczyć w jednym miejscu takie ikony jak pomnik Lincolna czy obelisk Waszyngtona. W mieście mieszczą się również światowej klasy muzea, w tym Smithsonian, które przyciągają pasjonatów historii, sztuki i nauki. Atmosfera Waszyngtonu łączy dostojność politycznego centrum z elegancją szerokich alei i zielonych parków. Filadelfia to kolejny punkt, który warto uwzględnić w jednodniowej podróży z Nowego Jorku. Miasto słynie z tego, że właśnie tutaj podpisano Deklarację Niepodległości, a Dzwon Wolności stał się jednym z najważniejszych symboli Ameryki. W historycznym Independence Hall można niemal poczuć ducha wydarzeń, które zadecydowały o narodzinach nowego państwa. Poza bogatą przeszłością, Filadelfia zachwyca także kulinariami. Słynny Philly Cheesesteak to obowiązkowy punkt wizyty. Spacer po ulicach miasta pozwala odkryć unikalne murale, klimatyczne dzielnice oraz energię miejsca, które łączy historię z nowoczesnym rytmem życia.
Czas na krótką autopromocję. Wypuściłem szczegółowy przewodnik po Nowym Jorku. Znajdziesz w nim wszystko, czego potrzebujesz. Szczegółowo opisane 61 miejsc i atrakcji, plan zwiedzania podzielony na 9 dni, porady dotyczące organizacji wyjazdu, rekomendacje knajp i restauracji oraz wiele innych praktycznych wskazówek. Dokument jest dostępny w formacie PDF, co pozwala mieć go zawsze pod ręką, na przykład na telefonie. Dzięki temu możesz wygodnie zaznaczać kluczowe informacje i robić notatki. Jednym z największych atutów tego przewodnika jest jego interaktywność. Klikając w poszczególne elementy, zostaniesz przekierowany do stron, gdzie szybko kupisz bilety, znajdziesz zapisaną trasę na Google Maps i wiele innych przydatnych informacji. Przewodnik można kupić na www.waszepodróże.com, a teraz wracamy do filmu. Helikopterowy lot nad Nowym Jorkiem to jedna z najbardziej ekscytujących i niezapomnianych atrakcji turystycznych, która pozwala na zobaczenie miasta z zupełnie innej perspektywy. Z lotu ptaka Manhattan prezentuje się jak nigdy dotąd. Imponująca linia horyzontu, tętniące życiem ulice, słynne drapacze chmur i rzeka Hudson płynąca spokojnie w tle. Podczas takiej wyprawy można podziwiać najbardziej rozpoznawalne miejsca Nowego Jorku, m.in. te, które już omawiałem w tym filmie. Z wysokości kilkuset metrów widać Statuę Wolności, Brooklyn Bridge, Empire State Building oraz Central Park w całej jego okazałości. Lot nad Manhattanem to również niezrównany sposób na podziwianie tętniącego życiem Times Square, pełnego świateł, ludzi i ruchu. Można również zobaczyć One World Trade Center, nowoczesne biurowce w Financial District, a także niesamowite widoki na East River oraz Hudson River. Loty helikopterem nad NYC są krótkie, ale intensywne. W zależności od trasy, lot trwa zwykle od 15 do 30 minut, co daje wystarczająco dużo czasu, aby poczuć prawdziwą magię miasta. Przewoźnicy zapewniają komfortowe warunki, a doświadczeni piloci, którzy opowiadają o mijanych atrakcjach, dbają o to, by wrażenia były nie tylko estetyczne, ale i edukacyjne. Dzięki helikopterowi odwiedzający ma możliwość zobaczenia Nowego Jorku w sposób unikatowy, który ciężko podrobić na dole, na ulicach miasta. To atrakcja, która pozwala dostrzec szczegóły, które mogą umknąć podczas zwiedzania z poziomu gruntu, a także daje poczucie ogromu i dynamiki tej miejskiej dżungli. 9/11 Memorial to miejsce, które skłania do refleksji i upamiętnia ofiary tragicznych wydarzeń z 11 września 2001 roku. Znajduje się na terenie dawnego World Trade Center w Dolnym Manhattanie i jest symbolicznym sercem pamięci o tamtym dniu. Dwa ogromne baseny z wodospadami, zajmujące miejsce fundamentów zniszczonych wież, są otoczone brązowymi płytami, na których wyryto imiona wszystkich ofiar. Konstrukcja tych basenów ma głębokie znaczenie. Woda płynąca w dół symbolizuje życie, które zostało przerwane, oraz żal, który nieustannie powraca. Otaczający teren z licznymi drzewami i przestrzenią do zadumy daje odwiedzającym możliwość zatrzymania się w biegu codzienności i oddania hołdu tym, którzy stracili życie. Nieopodal memoriału znajduje się muzeum, które przechowuje osobiste przedmioty, fotografie oraz nagrania z tamtego dnia. To miejsce nie tylko przybliża historię wydarzeń, ale również pokazuje siłę i solidarność, jakie zrodziły się po tragedii. Dla wielu odwiedzających jest to głęboko poruszające doświadczenie, przypominające o kruchości życia i o nadziei, która potrafi wyrosnąć z ruin. Nad całą okolicą góruje One World Trade Center, znane także jako Wieża Wolności.
Jest to majestatyczny symbol odrodzenia i przyszłości, a zarazem świadectwo siły Nowego Jorku i jego mieszkańców. Jego wysokość, 1776 stóp, nie jest przypadkowa, odwołując się do roku ogłoszenia Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych. Czyni to budynek nie tylko triumfem inżynierii, ale również hołdem dla amerykańskiej wolności i niezłomności. Konstrukcja, której wznoszenie rozpoczęło się w 2006 roku, została zaprojektowana z myślą o bezpieczeństwie, funkcjonalności i estetyce. Spacerując po 9/11 Memorial, w naturalny sposób kierujemy wzrok ku Wieży Wolności. Wspólnie Memorial i One World Trade Center opowiadają historię bólu, ale także nadziei, determinacji i odbudowy. Są to miejsca, które uczą, inspirują i pozostawiają niezatarte wrażenie na każdym, kto je odwiedza. Central Park to zielone serce Nowego Jorku, miejsce, gdzie przyroda i życie miejskie splatają się w samym centrum Manhattanu. Rozciągający się na powierzchni 843 akrów park jest oazą spokoju pośród zgiełku jednego z najbardziej dynamicznych miast na świecie. Zaprojektowany w XIX wieku przez Fredericka Law Olmsteda i Calverta Vauxa, park miał być przestrzenią dostępną dla wszystkich mieszkańców, niezależnie od ich statusu społecznego. Dziś, ponad 150 lat później, Central Park pozostaje ulubionym miejscem nowojorczyków i turystów, przyciągając rocznie ponad 40 milionów odwiedzających. Każdy zakątek parku kryje coś wyjątkowego. Są tu rozległe trawniki, takie jak Sheep Meadow, idealne do pikników i relaksu, oraz malownicze jeziora, które latem odbijają błękit nieba, a zimą pokrywają się cienką warstwą lodu. Popularną atrakcją jest Bow Bridge, romantyczny mostek, który stał się ikoną parku i ulubionym miejscem fotografów. Bethesda Terrace z piękną fontanną i widokiem na jezioro stanowi z kolei serce parku, gdzie życie tętni dzięki występom ulicznych artystów i spacerom zakochanych par. Spacerując alejkami Central Parku można niemal zapomnieć, że zaledwie kilka przecznic dalej życie miasta toczy się w zawrotnym tempie. Ogród Szekspira, bogaty w kwiaty nawiązujące do dzieł słynnego dramatopisarza, czy The Ramble, dziki fragment parku pełen krętych ścieżek, pozwalają przenieść się w zupełnie inny świat. Dzieci znajdą radość w Central Park Zoo, a amatorzy sportu mogą korzystać z kortów tenisowych, ścieżek rowerowych czy boisk do baseballa. Park jest także przestrzenią kulturową, która ożywa dzięki koncertom, spektaklom teatralnym i licznym festiwalom. Legendarny koncert Simona i Garfunkela, wielkie występy Filharmonii Nowojorskiej czy coroczne pokazy filmowe pod gołym niebem to tylko kilka przykładów wydarzeń, które nadają parkowi wyjątkowego charakteru. Niezależnie od pory roku Central Park oferuje coś niezapomnianego. Jesienią kusi paletą złotych i czerwonych liści, zimą zachwyca lodowiskiem Wollman Rink, wiosną czaruje kwitnącymi wiśniami, a latem wypełnia się śmiechem i muzyką. Jego piękno i różnorodność sprawiają, że jest miejscem, gdzie każdy znajdzie chwilę ukojenia i inspiracji, niezależnie od tego, czy odwiedza go po raz pierwszy czy setny.
Coney Island to wyjątkowe miejsce w Nowym Jorku, które od dekad przyciąga swoim niepowtarzalnym klimatem nadmorskiej rozrywki. Położone na południowym krańcu Brooklynu, to kultowe miejsce łączy w sobie historię, emocje i urok tradycyjnych parków rozrywki. Tworzy idealną przestrzeń do spędzenia dnia z rodziną, przyjaciółmi czy po prostu na relaksującym spacerze wzdłuż oceanu. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów Coney Island jest Luna Park, park rozrywki pełen karuzeli, kolejek górskich i gier zręcznościowych. Ikoną tego miejsca jest Cyclone, drewniana kolejka górska otwarta w 1927 roku, która do dziś dostarcza dreszczyku emocji. Obok znajduje się słynny Wonder Wheel, olbrzymie diabelskie koło, które oferuje widoki na ocean. Coney Island to również plaża i promenada, gdzie można rozkoszować się morską bryzą i malowniczymi widokami Atlantyku. Spacerując po deptaku, odwiedzający mogą spróbować klasycznych nowojorskich przekąsek, takich jak hot dogi z legendarnego Nathan's Famous, które serwowane są tu od ponad 100 lat. W słoneczne dni plaża staje się idealnym miejscem do opalania, pływania czy gry w siatkówkę, podczas gdy wieczorami nadmorski zachód słońca zachwyca swoim urokiem. Każdego roku odbywa się tutaj słynny Mermaid Parade, barwny pochód inspirowany mitologią morską. Warto również odwiedzić New York Aquarium, które znajduje się na terenie Coney Island. Coney Island jest dowodem na to, że Nowy Jork to nie tylko drapacze chmur i tętniące życiem ulice, ale także miejsce pełne beztroskiej rozrywki i nostalgii. The Metropolitan Museum of Art, znane powszechnie jako Met, to jedno z największych i najbardziej renomowanych muzeów sztuki na świecie. Położone w sercu Nowego Jorku, na wschodnim Manhattanie, Met oferuje niezrównane zbiory dzieł sztuki, ale także przestrzeń, która zachwyca swoją architekturą i bogactwem historii. Muzeum zostało założone w 1870 roku, a obecnie znajduje się w dwóch budynkach: głównym budynku przy Central Parku oraz w nowoczesnym Met Breuer. To właśnie w The Met Fifth Avenue znajdziemy największą kolekcję. Jest to ponad 2 miliony dzieł sztuki, które obejmują wszystkie okresy i regiony, od starożytnego Egiptu, przez sztukę europejską, aż po amerykańską i azjatycką. Dzieła wielkich mistrzów takich jak Rembrandt, Vermeer, Van Gogh, Picasso czy Monet wypełniają salę, tworząc niezapomniane doświadczenie artystyczne. Jednym z najbardziej imponujących działów Met jest The Egyptian Art, gdzie znajdują się jedne z najważniejszych artefaktów starożytnego Egiptu, w tym monumentalne rzeźby, mumie i przepiękne przedmioty codziennego użytku, które zachowały się przez tysiące lat. Niezwykle popularna jest także The Costume Institute, które co roku organizuje prestiżową wystawę prezentującą najważniejsze osiągnięcia w historii mody. Zbiory Met to nie tylko tradycyjna sztuka, ale także interaktywne doświadczenia, które pozwalają lepiej zrozumieć różnorodność kultur i tradycji. The American Wing, który prezentuje amerykańską sztukę i rzemiosło, pozwala poznać historię Stanów Zjednoczonych przez pryzmat rysunków, malarstwa, rzeźb oraz codziennych przedmiotów z dawnych lat. Nie sposób nie wspomnieć o spektakularnym widoku, który rozpościera się z The Met Rooftop Garden, gdzie można podziwiać panoramę Central Parku oraz rozległą część Manhattanu. To miejsce stanowi doskonałe zakończenie wizyty w muzeum, oferując zarówno artystyczne wrażenia, jak i chwilę wytchnienia od zgiełku miasta. The Met to miejsce, które łączy w sobie przeszłość i teraźniejszość, sztukę i edukację, oferując każdemu odwiedzającemu coś wyjątkowego.
Nowy Jork to miasto, które nigdy nie przestaje zaskakiwać. Od ikonicznych zabytków po tętniące życiem dzielnice, każdy znajdzie tu coś wyjątkowego. Pozostając przy tematyce Stanów Zjednoczonych, koniecznie obejrzyj mój film o zielonej karcie, czyli przepustce do legalnego życia w USA. Odnośnik wyświetla się teraz na ekranie.